I just had really bad diarrhea, so I'm really hoping that's
Mam silną biegunkę. Mam nadzieję, że mi przejdzie, ale zobaczymy.
something that's on its way out, not in. No. We'll see though.
Chciałbym się trochę przespać.
Oh, yeah, I really hope I can get some sleep in the next little bit. Here we go again.
Znowu.
Bathroom break number 3.
Trzeci raz.
Feels like lava.
Wylewa się ze mnie gorąca lawa.
Man, I hope this goes away before morning.
Mam nadzieję, że to się skończy do rana.
I really still want to get some sleep.
Chciałbym się trochę przespać.
This is explosive diarrhea.
Dzień trzeci.
How does your stomach feel?
Jak twój żołądek?
Terrible. I had to go poop again.
Dramat. Kolejne wypróżnienie.
Again?
Znowu?
Yes.
Bro.
I hope that goes away today.
Mam nadzieję, że dziś mi przejdzie.
I gotta go again.
Wybacz, ale muszę jeszcze raz.
Sorry to cut the conversation short.
No, you're fine. <laughs> You're fine.
Waylon's definitely an open book with whatever that happens to him, whether it's his emotions or bowel <laughs> issues.
Przeżyjesz. Waylon bez skrępowania mówi o swoich problemach. Czy to psychicznych, czy tych związanych z trawieniem.
It can get kind of annoying because I'm the complete opposite, because when I do have those emotions, my coping strategy is just to internalize it.
Ja jestem jego przeciwieństwem. Moja strategia przetrwania to wypieranie kłopotów. Mówienie o nich mi nie pomaga.
Saying it out loud for me, it doesn't really help me.
I'm about to go make a fish trap across the river.
Zbuduję pułapkę na ryby.
Okay. So right now, Julia's off making a fish trap on the other side of the river.
Julia poszła zbudować pułapkę, a ja nadal mam biegunkę.
I just can't stop pooping.
Byłbym wściekły, gdyby wykluczyło mnie to z programu.
It's always diarrhea. I would feel really if this is what got me.
Nie chciałbym odpaść z powodu sraczki.
I was pooping too much, but it is extremely uncomfortable.
Czuję się mocno niekomfortowo.
And
Zobaczymy, co będzie dalej.
so, yeah, just kind of taking it 1 hour at a time, and we'll see where I end up.